Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku yy, chciałbym poinformować, dlaczego nie było odcinków. Yy, co było przyczyną, że te odcinki i te filmy się nie pojawiały. Dlaczego nie pojawiały się filmy? Powodem było fakt, że byłem chory. <clears throat> Jeżeli na przykład, przykład podczas jakiegoś filmu byłby na przykład taki jeden mały kaszel albo jakaś chrypka, no to przepraszam, ale jestem po chorobie, dlatego wrzucałem takie odcinki, takie krótkie, na przykład subskrybujcie mój kanał, zostawcie dzwoneczek, bo kliknijcie łapkę w górę. Po prostu nie miałem już tego, już nie miałem pomysłu. Ale i tak, i tak. Dzisiaj będą dwa filmy. Dwa filmy dzisiaj. Spokojnie, dzisiaj regularnie, codziennie już będą pojawiały się odcinki. No po prostu wczoraj się dobrze jeszcze czułem, ale miałem trochę kaszlu i po prostu trochę miałem uszy zatkane. I po prostu przez, przez ciśnienie i po prostu chyba, przy, chyba również przez chorobę, tak, napra- tak naprawdę. Dlatego nie miało sensu takiego filmu wrzucać, a rano jeszcze tak troszkę kaszlałem, trochę kaszlałem, ale dzisiaj jest, jest, już, już jest naprawdę okej. Dobrze się czuję. Dzisiaj będzie wieczorem o dziewiętnastej albo o dwudziestej odcinek. Jak yy, taki bardzo ciekawy odcinek. Yy, to jest taka niespodzianka, o której wam właśnie powiem. I co? To byłoby na tyle. Jak coś to cześć i pa.